Cześć, witam Cię ponownie na moim kanale w kolejnym nagraniu z serii pracy z ciałem, bólem, napięciem, które się tam kumuluje i odpuszczaniem tego bólu, pozwoleniem sobie na życie bez cierpienia. Serdecznie zachęcam Cię do polubienia nagrania, jeżeli znajdziesz tutaj jakieś ważne dla siebie kwestie dotyczące pracy z bólem i cierpieniem fizycznym bądź emocjonalnym. Daj znać, jak czujesz się po wykonanej ze mną rundzie, czy coś się zmieniło. Jestem tego bardzo ciekawa. Dodatkowo pod nagraniem zostawiam wszystkie linki do moich warsztatów, informacje na temat pracy jeden na jeden, na sesjach ze mną, bo bardzo często piszecie do mnie i pytacie, gdzie możecie znaleźć jakieś informacje, więc wszystkie linki umieszczam pod nagraniami. Dzisiaj popracujemy sobie w rundce przede wszystkim z tematem dotyczącym pewnego przekonania, które bardzo mocno się w nas osadza. W momencie, kiedy zaczynamy mieć w sobie taki lęk i obawę, że nie pozbędziemy się bólu i cierpienia, którego doświadczamy. Tak jakby zaszczepiamy w sobie ten lęk i takie przekonanie, że już zawsze muszę odczuwać ból. I dzisiaj właśnie skupimy się na uwalnianiu się od tego przekonania. Weź sobie głęboki wdech i głęboki wydech. Przechodzimy na punkt karate, bok ręki i powtarzaj za mną. Mimo tego, że czuję, że zawsze muszę odczuwać ten ból, to i tak decyduję się na to, by zacząć odpuszczać ten ból i pozwalać sobie na życie bez cierpienia. Mimo tego, że wierzę, że jestem skazana na ten ból, to i tak wiem, że mogę otworzyć się na nowe przekonanie i na inne doświadczenia. Mimo tego, że ten ból stał się moją codziennością, czuję, że to część mnie. Nie znam życia bez tego bólu.
To postanawiam spróbować nowego podejścia do mojego ciała i emocji. Weź teraz głęboki wdech i spokojny wydech. Przejdźmy na punkt brew i powtarzaj teraz za mną zdania. Brew. Zaczynam uwalniać to przekonanie o bólu. Bok oka. Pozwalam sobie na życie w spokoju i zdrowiu. Pod okiem. Jestem gotowa na ulgę. Pod nosem. Otwieram się na możliwość życia bez niego. Broda. Pozwalam sobie na spokój i zdrowie. Obojczyk. Zaczynam uwalniać to przekonanie o bólu. Pod pachą. Zaczynam uwalniać to przekonanie o cierpieniu. Czubek głowy. Otwieram w sobie możliwość życia w spokoju i zdrowiu.